Good morning, Kambodża. No, już pierwsza nocka w nowym mieszkaniu. Zobaczcie, tam banany, bananowce duże. Pierwsza nocka na nowym mieszkaniu, także lecę na siłkę. A potem po paczkę odebrać muszę, przesyłka przyszła z Wietnamu. <laughs> Lecimy. No, siłownia załatwiona. Jadę po paczkę do punktu odbioru Lazady. Ale jeszcze po jajka wstąpię i prosto po paczuszkę. O, byłem jeszcze po drodze, kupiłem te gumy takie. Tylko trzeba zwrócić uwagę, czy nie ma gdzieniegdzie 70% tych gum ma z której strony gdzieś tam, czy w połowie, czy na początku takie pęknięcie i te gumki wychodzą, nie? Trzeba na to zwrócić uwagę. Dwie wybrałem, chyba jeszcze jedna została bez tych pęknięć, bo tamte poprzednie to one są już na wykończeniu, nie? Dlatego mówię, wezmę te, a one są fajnie tam do przyczepienia czegoś na bagażniku, ale mówię, tamte już są ryzykowne. Jedna jest rozgięta za bardzo, a te haki i też ma te pęknięcie, nie? Także to tam ledwo trzyma te gumki. Dlatego dzisiaj wybrałem, mówię, te całe, bez pęknięć. To mam nadzieję, że trochę dłużej potrzyma. Dobra, teraz jeszcze na rynku byłem, kupiłem mango i teraz jadę po tą paczkę. A ile wody przybrało w rzece, słuchajcie. Masakra. Możemy coś ciekawego nagramy. Dobra, jadę. Hello, I got a message from here. Oh, small packet. <laughs> Poczekaj, odbierzemy. O, przyszła paczuszka, widzicie, jest kreatynka w środku. Zabieram i jadę dalej. I paczuszka z Wietnamu przyszła, słuchajcie. Dobra. Najważniejsze, żeby... Halo! <laughs> Żeby kreatynki nie zabrakło. Miła rodzinka, wszyscy uśmiechnięci. W takich okolicznościach tutaj, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. O! <laughs> I tuk-tuczek stoi, o, tam dżungla jakaś, palmy kokosowe. Jest roślinności trochę. Dobra, jadę. O, zobaczcie. Jadę akurat przez Riverside. Zobaczcie, jak ta woda jest wysoko, nie? Chociaż jeszcze poziom, jeszcze. Jeszcze do wylewu to jeszcze, ale jakieś tam SMS-y przedwczoraj przyszły ostrzegawcze, nie? Chociaż mi się wydaje, że chyba trochę spadła. Tak, bo w nocy dzisiaj nie padało i delikatnie, delikatnie spadł poziom wody, nie? Tam jakaś sieć, chyba te śmieci później zbierają, żeby żadnego zatoru nie było. Jadę po drodze tutaj, zobaczymy na placu, jak to tam się odbywa, te rusztowania. Jak oni to tam, co oni tam działają. No, muszę powiedzieć, że prace O, gruba impreza będzie chyba. Skoro tyle dni wcześniej jakąś ogromną scenę budują. Także no, może być fajnie. Tam też z drugiej strony, tam dalej też. No, zobaczymy. Będziemy obserwować, co się będzie działo. A tam przystanek autobusowy, można jechać, można czekać na dwójkę albo na jedynkę. Do Lęborka. <laughs> Przystanek autobusowy, słuchajcie. Jedynka do Lęborka. Ile lat będzie jechała? 2 lata? <laughs> Na razie. Riverside. A tu panie z drobnymi przekąskami. No i siłownia, nie? Tutaj siłownia taka ta <laughs> darmowa, na wolnym powietrzu. Pałac Króla mijamy. I lecimy. Słuchajcie, zgadnijcie, gdzie lecimy <laughs> po drodze. Jakoś ogromnej ochoty dostałem. Ciekawe na co? Napiszcie w komentarzu. Na co ja mogłem dostać ochoty ogromnej? Raptem, tak nagle. <laughs> I gdzie zmierzam? Lecę. Napiszcie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i gdzie ja przyjechałem? Co? <laughs> Gdzie ja przyjechałem? Proszę bardzo. Ciepło dzisiaj. Słoneczko grzeje. A ja z tymi jajkami jeszcze, no to słuchajcie. Prace trwają. Tu już wywierciłem otwór, tu też we futrynie, żeby przewód pociągnąć. Od tego routera tam. Także to już mamy powiercone. Teraz muszę jeszcze tutaj na te półki. Na te półki tutaj nawiercić. Tu, tu. I jeszcze w łazience jedną. Także ze mnie leci, ale ja muszę jechać do żelaznego po wkręty z kołkami, nie? Także lecimy. No dobra. Śrubki, kołeczki w swoim wybranym już dawno sklepie żelaznym. Także mamy wszystko, jedziemy chyba do domu. Czy jeszcze ja miałem coś kupić, żebym ja się nie wracał znowu? Kurde. Chyba nie. Chyba mamy wszystko. Dobra. Pojechali. Jeszcze w jednym metalowym biorę kątowniczki. Kątowniczki, a tu zobaczcie, rybki pływają w akwarium złote. Złote rybki, bez grzałki. To jest świetna sprawa, co? A filtracja od góry, zobaczcie, załatwiona. Ja miałem coś takiego, tylko że wiadomo, większych rozmiarów. To jest sump, tylko umieszczony jest u góry na akwarium, nie? Ja miałem go w szafce na dole, ten sump. Ale to się wiąże z tym, że musi być komin wtedy w akwarium, nie? I wzlot na dół. Ale można coś takiego zrobić, nie? To jest malutkie, nie? Ale można coś takiego zrobić. Będzie dosyć duże, będzie filtracja rewelacyjna. Dobra, ja biorę kątowniki i lecę do domu.
No dobra, wstępnie stare szafki z poprzedniego mieszkania wiszą, nie? Muszę jeszcze tylko je przyczepić porządnie, ale no od razu inaczej, nie? Tak pusto było, tu nie było gdzie co układać. Jeszcze trzeba będzie pomyśleć coś z tym stołem tutaj. Jest trochę za bardzo tutaj, kurczę, ingeruje mi w gazówkę. Nie wiem, czy go tak nie postawić, tego stołu, albo lodówkę przestawić jeszcze dalej, a zrobić coś z tą rogówką. Nie wiem, ale to pomyślimy. Na razie tu bałagan jest jak cholera jeszcze. Ale tu dobrze, bo muszę na razie wiertarkę oddać, bo do Adama przychodzą jutro tam składać meble i będzie potrzebna wiertarko-wkrętarka. Także na razie to z grubsza powierciłem, co ma być, a potem zobaczymy, najwyżej jeszcze raz się pożyczy, nie? Od Adama tą wiertarkę. Dobra. I to na razie tyle. Ja muszę lecieć, bo się śpieszę. Na razie. Ja jadę oddać wiertarkę na razie i do miasta. Jestem wykończony dzisiaj, cały dzień roboty, a roboty, nie? A prawie nic nie zrobione, no. No prócz tych półek i tak trochę tu te pieńki takie z korytarza. Zapytałem się właściciela, czy mogę wziąć. No ciężkie to jak cholera, nie? Chyba z 50 kilo jeden pieniek. Dwa pienki, jeden na drugim i już woda ma swoje miejsce, nie? Bo na tej stole to niestabilnie jest, to jest takie jakieś amelinium, nie? To tu nie ma gdzie postawić, bo tu jest gazówka, tu jest zlew, tam jest czajnik. Nie ma gdzie postawić i tak pieńki fajnie. Patrzę na korytarzu były, mówię, kurde, zapytam się, nie? No i właściciel pozwolił, no to wziąłem i teraz nie trzeba się schylać, fajnie jest na wysokości, nie? Sobie można nalać. Dobra, jadę z tą wiertarką. Zobaczcie, tu mam futrzaka tutaj też. Zobaczcie, tu jest hol, a tu futro przyszło. Właśnie otworzyłem bramę, przyszedł futrzak i się położył tu na schodach. O, Piotrek. A co to? A co tu następny płacze, tak? Chce wejść. Aha, konkurencja, zaraz będzie jadka. Dobra, przyjechałem do Adama, nie wiem czy jest, czy nie ma. Jest, prezes. Jest Adam. Jest! <laughs> Ja tak mówię, jadę, zobaczę. O, jest i Leila, jest i Stefan. Au, au. <laughs> O, jest Stefan, Leila, cześć.
Dopiero przyjechaliśmy, dosłownie.
O, to mi się udało wtedy. Mówisz, będzie meble będą składane, to jak trzeba, to trzeba, no.
Waldi mi przywiózł tą wiertarkę, bo tam mamy też opcję wkrętarki, a jutro będziemy składać to półki, to będzie potrzeba, nie?
Trzymaj, położę ci tutaj.
No. Zobacz, jest tam grubo ponad 100 paczek z tym, nie? Tam masz wszystkie drobnice.
Ja pierdzie. No rzeczywiście, kurde.
Tu po bokach regały i tam masz takie drobne, to masz ponad 100 jest, nie?
Kurwa, tak od malutkich paczuszek do największych. To co tu jest tyle tego?
Dobra materialne, Waldi, dobra materialne.
<laughs> Dobra materia. No dobra, to jak...
O, Waldi, ja ci pożyczyłem wiertarkę, pożycz mi szlifierkę.
Szyfier?
Żartowałem, przecież ty nie masz.
Nie mam szyfierki, no.
No 100% nie będziesz miał.
Nie, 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 nie.
<laughs> Nie zarobił się.
O, jest i prezes.
No.
O połowę mniejszy. <laughs>
No, dzisiaj się ważyłem u weterynarza, bo ma wagę.
Ile? No.
No, tylko, że wiesz, w chacie się jak na początku to było bez zegarka, bez tego. A wiesz, tam u weterynarza dwa telefony, kurde, w kieszeni, zegarek, wagę.
No, no. No dobra, no to kilogram, no.
No wyszło 90 kilo, a wtedy było 112,5, nie? Czyli jakbym zdjął zegarek tego, ósemka z przodu jest już.
No to kurde lepiej jak ja.
No.
Bo ja mam 91, tak się waha cały czas, nie?
Nie, to już mam mniej.
Ale to wszystko przez te piwa ostatnie, kurde.
Nie, to nie alkoholu.
To wszyscy wpadają w alkoholizm i jeszcze mnie to spotka, ale nie, nie, ja się bronię, nie?
Żebyście wy w jakichś miejscach pili, a nie po tych tanich barach.
Ja piję w domu. No właśnie, to jest najgorsze, nie? Hello, Sally. <laughs>
Dobra, kawkę ci zrobię, chcesz?
How are you?
Siądziesz na kawkę, bo akurat mam parę minut czasu, bo tego, bo żem ten, wiesz, dopiero wrócił z weterynarza.
Good. Dobra, dobra, no. Dobra, no. Ja chwilę. Czekaj, wyłączę. Mhm. No to usiądziemy, kawkę wypijemy. Ale paczek tu, ja pierdzielę, to
Ja właśnie tam z tyłu, bo tam są mniejsze, nie? To tak tylko widać.
inwestycja, kurde.
Zobacz.
Ogromna. A tu Stefciu i Lejla. <laughs> To też
No nie wiem, tu masz pełno takich małych, tam w ogóle, nie?
No. To przywieźli, tak? Nie jechałeś po to, tylko przywieźli.
O, na co będę, kurwa, sam chodził?
<laughs> Skuterem ja woził tak jak przeprowadzkę robiłem.
Tramwajem.
Hop! Gdzież by na ogon nadepnął jeszcze Lejla. Stefek burczy mucha. A to co to jest?
Nie wiem, co pokazujesz, kartki. No, śmieć i szelki dla psów.
A, smycz. O. No dobra. W basenie ktoś się kąpie? Nikt. Kurde. Nikt się nie kąpie.
Dobra. Ale bez cukru, nie?
No tak, ja nie piję z cukrem, co? Ktoś tam pływa? Nie, wydawało mi się. Cisza, spokój. Ale woda czyściutka. Woda czyściutka, rewelacja. No dobra, kawę wypijemy i jedziemy dalej. To później, jak tam skończą, to potem pożyczysz na chwilę, nie?
No, to jak ci ten skończą te szafy składać, to potem ci pożyczę jeszcze trochę, nie?
Chodź tu nagraj. Tu są jeszcze kartony, nie?
Aha.
Tu, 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 tam. Ale to nie ten, patrz, tu robię sobie ten, pracownię przetwórstwa spożywczo-rolnego Polonia. Na tym stole będziemy pracować.
O.
Kupiłem sama pokrywa foliowa, kwasoodporna, taka przezroczysta na 3,5 mm, kwasoodporna, olejoodporna, food grade, żeby była jasność, $70, nie?
Ja pierdolę. Aha. No. O kurde.
Za samą tą folię. Idzie do mnie z Chin, bo to w Chinach, nie?
No, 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 no.
No i tu będą regały, tu będzie cała pracownia przetwórstwa rolno-spożywczego Polonia, wielobranżowy zakład produkcyjny.
<laughs> Spółka z o.o.
Tak. I kurwa, już żeby uciąć te wszystkie tego, a też chcę, żeby to jakoś wyglądało, żebym sobie mógł popatrzeć na kolory, jak pracuję, to dzisiaj zamówiłem 10 szklanych 30-litrowych baniaków prosto z Chińskiej Republiki Ludowej. To za baniaki i za transport, a mówię sobie, uj, stać mnie.
Czyli żeby zamknąć analkowi buź.
A ekspert się wypowiedział, nie?
No.
Nieważne, że chemik, doktor Uniwersytetu Jagiellońskiego twierdzi, że można, ale wiadomo, że ci doktorzy to opłaceni przez producentów pojemników, nie?
Ja te pojemniki znam, bo robiłem chemię do akwarium morskiego. To musi być, wiesz, koralowce są bardzo wrażliwe na...
No można. A ty pod chlorynem sodu to wręcz się zaleca, żeby później baniaki czyścić.
No, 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 no.
Właśnie tym, nie? Ale dobra, mniejsza o to.
Wiesz, to się wszystko utlenia i tak, i tak.
Ale nie o to mi chodzi. Mi chodzi, żeby widzieć proces. Też wiesz, jak wino gazuje, jaki kolorek dostało w szkle, wiesz, to będzie już w ogóle zupełnie inny, jest ten level wyżej.
Mhm. Mhm. No tak, tak. To tak, to racja, no.
Po to przygotowuję, tyle maszyn kupiłem, tam są wyciskarki śrubowe też do soku, wyciskarka do trzciny cukrowej taka elektryczna, nie?
No. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm.
Jakieś inne rzeczy, wiesz, jak już robię, wiesz, jak w to, kurde, w jaką folię zapłaciłem, to mówię sobie, szklane to szklane, nie? Będzie widać, jak to gazuje, jak bąbelkuje, nie?
No, no. Tak, no, bo to...
Tak. A będę tam jakieś korki dorabiał, pierdolę.
Czy jest mętne, czy nie mętne, nie?
No. O, zobacz, Włodek się znalazł, to jest Włodek, a nawet wczoraj Władek się też przyszedł. Ten mniejszy to jest Włodek.
<laughs> Aha, aha. A ten większy?
Władek.
A, no to widzicie, tajemnica została odkryta.
No.
Jest Włodek i Władek, nie?
Ten mniejszy to jest Włodek.
Ale ja kiedyś mówiłem Władek, a Adam mówi nie, nie, to Włodek.
Ważniejszy.
A widzisz, a to teraz...
Tak, no Włodek, bo Włodek był pierwszy i ważniejszy.
Aha, no to teraz są razem już. A Włodek i Władek są razem <laughs> i no.
Tak. No.
Ale to fakt, to fakt. W szklanych bańkach będzie widać kolor, będzie widać, czy to jest...
No. Jak gazuje, wiesz, jak się zachowują tam, osad się jak się zachowuje, nie?
Tak, tak. No. Czy jest klarowne, nie? Czy jeszcze mętne jest to, bo w tych plastikowych rzeczywiście...
Tak, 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 tak. Tak. I bez żadnych można było opcji z kranikami, a te kraniki to się tylko zapychają, to jest tylko na pokazanie. Normalnie rurki i z rurki się tego, nie?
No.
To jeszcze muszę dokręcić właśnie imbusy, bo to nie był tego, ale teraz doczyszczaliśmy go. Mam kilka takich stołów.
O.
A jak coś, to się z Chin zamówi.
A ja dzisiaj, kurde, po tej przeprowadzce, wiesz, tu mówię, a ty jeszcze mi wysłałeś głosówkę, mówię po siłowni, no, no.
Ogórki będziemy robić też, nie? Pakować i nie wiem, może i sprzedawać dla siebie, ale wiesz o co chodzi, nie?
No, no.
Kawa dla ciebie, nie?
No.
Dobra.
No i ja mówię, przyszedłem z siłowni, patrzę, odsłuchuję, no, mówię, już się położyłem i zapierdzielam, wiesz, żeby tylko te półki powiesić, nie, bo jest taki burdel.
No.
Ale fajna chata, powiem ci, że mała, mniejsza, nie, coś takiego jak tamta, tylko że po prostu mniejsza.
Czemu wy z ogrodem? Ja zdaję teraz chatę, jest nawet zapłacona kaucja. Można ją wziąć, ja nawet nie chcę tej kaucji przecież. Macie zapłaconą kaucję. Japońskie. A to jest fajne, wiesz? To zobacz, bo to jest na nie, to takie, żeby coś położyć.
To popielniczka, tak? Aha.
Ale to jest na ocet ładne, nie?
Na ocet?
Na ocet, sos sojowy, no cokolwiek tam, wiesz, sosik, nie?
No, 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 no. Jakie kurwa śmieszne takie, no.
No.
A to takie, no, takie do jakichś drobnych takich przekąsek, nie?
Gazetowate, nie? A tam przekąsek tam, wiesz, podwójneczkę jak kabanowski, kurwa, ogóreczki, wiesz o co chodzi, nie?
No, no, no. Aha, aha.
Tutaj, no, o.
Ale pomieszczenie tutaj się robi. To było, miałeś zagracone chyba, co? Bo...
Nie, no stał ten stół na środku i były krzesła i przez to, a wiesz, a tu zrobił się takie, wiesz, że Strejda sobie powiesiła kurtkę i sama jadła makaron przy tym stole, to bez sensu w ogóle, nie?
A. A, no, no. No, no, no. Nie, no teraz kurde.
To tak jakby taka jadalnia śniadaniowa, ale to nigdy nie było używane, nie?
Aha. Suszarka nawet do włosów taka profesjonalna, jak w salonach fryzjerskich.
A, no tak. No.
No.
UFO. Patrz, Stefan jak zobaczył Strejdę z Lejlą, podeszły i zaczęły szczekać. Nie wiedziały, co to jest. Siedzi pod kloszem. Pierwszy raz. No.
No, głowa duża, kurwa.
I jak się patrzyły tak, mówię. <laughs> UFO.
A to teraz kot.
To tak, nie?
Czego?
A kupiłem parę te homonta, ale kupiłem jeszcze nowe homonta, gdzieś są w paczkach. Takie jeszcze z pasami tutaj, żeby sztywniej się trzymało.
A, no ja miałem taki z pasami, ale ten, on jest ciężki i on fajnie też.
Nie, ale ten sam plus pas.
A plus jeszcze tak. No i tak się dobrze trzyma.
A kupiłem.
Ja pas miałem i pociąłem to w cholerę, bo wiesz co? Ja pod tym pasem się pociłem i koszulka była biała pod tym pasami.
A, to jest 70 kilo wyciskarka do trzciny cukrowej, nie? To
No musi być ciężkie, no żeby to...
ta prasa, nie? Później tam prasy śrubowe, dwie maszyny do nabijania kiełbasy.
No, musi być. O, jeszcze soda, jeszcze zapasy są.
No jeszcze, no.
Jeszcze zapasy są.
A później zrobię, wiesz, dyspozytor do sody.
Kurde, ile paczek. Mhm.
To się robi z tego... A węża mamy, wiesz? Mieszka sobie.
Co ty gadasz?
Tak, wczoraj, czy przedwczoraj byłem wieczorem, wczoraj. Wieczorem tam zobaczyć moje sadzonki, bo nowe posadziłem, ale rusza się coś.
Mhm.
Tam wziąłem, odkryłem taką płytę, wąż, nie?
Mhm.
Ja się na niego patrzę, on na mnie, no tyle, no co.
Mhm. Ale jakieś chyba nie...
Jak przestałem ten świecić, to sobie poszedł. Wróciłem już później, żeby go wyprowadzić. Ja już go nie było, no to mieszka gdzieś tutaj, nie?
No, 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 no.
No dobra, zobaczcie, ile tu paczek. Kurde, co tu się będzie działo? To tajemnicą owiane jest pewnie.
Nie, no powiedziałem, no produkcja, większość rzeczy pod produkcję jest, nie?
Tak. <laughs> Ja wiem. No, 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 no.
Moje wyciskarki, ale takie drobne też kraniki, wiesz, mieszadła, rurki, korki, różne korki też do tych butelek, nie?
No, no, dobra. Aha.
Nadziewarki, jelita te naturalne, jelita no, kolagenowe, siatki do wędzenia, wędzarnicze, wiesz, takie pełno.
Aha, aha. Mhm. O, palemka rośnie.
Tak, tylko Waldi, zobacz, że ona coraz bardziej dostaje tutaj, nie wiem, czy tego liścia nie wyciąć w ogóle.
Ładnie. Nie, zostaw, bo one korzenie, tak, nie wycina się nawet takich tych.
Zostawić, tak?
Jak będzie już później bardzo biały, to wtedy tak. A ona jeszcze czerpie.
A słuchaj, a Freja teraz przyniosła sobie ten i taki, bo ty się znasz, wsadziła sobie, to jest ten limonka, tak?
Mhm.
I w ten sposób szczepki wsadziła, a jedną chce do wody. Można tak i tak, nie?
Można tak i tak, no. W wodzie szybciej puści korzonki i wtedy do ziemi, nie?
No niby tak, ale ponoć lepsza adaptacja jest od razu w ziemi.
Ale w tym klimacie tu...
Ja widzę po pestkach, jak te robię awokado.
Mhm. Mhm, mhm.
Jak wrzucisz do tego, puszcza ci korzenie, ale później już tak ładnie nie rośnie, nie?
Mhm. No bo tak najczęściej to się robi w chłodnym klimacie, tak jak u nas, nie?
A tu mam szczypior, nie? No poczekaj, to możemy tam pójść, tylko nie mam latarkę mam, dobra.
No właśnie.
Poczekaj, weź.
Bo u nas w naszym klimacie to raczej tak się właśnie robi, że do wody, nie, i korzonki puszcza gdzieś w jasnym, jasnym miejscu, a w tropikalnym klimacie rzeczywiście nie trzeba, można od razu tam patyka wsadzić.
Powiem ci, że dłużej jakby to proces trwa, ale później jest ładniejszy, ładniej krzew się rozrasta.
O. Także są różne techniki, ale dobra.
Poczekaj, wezmę latarkę.
Ale tu w tym klimacie to wszystko rośnie, nie? Tu za dużo nie trzeba filozofii. O, jakie areki, przecież te areki jakie są ogromne, kurczę. To są te palmy, które u nas w doniczkach.
A tutaj sobie szczypiorek dzisiaj cięliśmy, bo gotowanie było, to i szczypiorek z czosnku i z tych.
Mhm, mhm, mhm,
A z tych dużych nie chcę mi puścić, a z tych fioletowych cebulek puszcza ładnie, nie?
mhm, mhm.
I z tego. Tu widzisz, masz już jedno awokado nawet, nie?
No.
Tam masz drugie, ale a tu masz dwa duriany, widzisz?
Mhm. Mhm, mhm.
To są dwa duriany.
Kurde, tu wszystko wyrośnie. Tu w tym wilgotnym klimacie, tu wszystko.
Dobra, patrz.
Idziemy zobaczyć zawężowienie.
Tutaj mam awokado już poprzycinane i zobacz, po przycięciu już puszcza podwójnie. A nie wiem, czy dalej to ciąć, czy już nie.
Mhm.
Jak raz ściąłem, czy dalej ciąć te wzrostowe takie głównego?
Możesz przyciąć, on wtedy pójdzie wszerz bardziej, nie?
No to już raz przyciąłem i dlatego poszedł tak na dwa, nie?
Tak? No to poczekaj.
To bym poczekał trochę.
No, no, no to poczekaj, aż pójdzie na 4, to wtedy, nie?
Tego wczoraj. No, tu mam, tu wczoraj pestki marakui, to jest wszystko awokado.
No.
A tu mam ten kaktus, wiesz co to jest? To jest ten dragon fruit, nie?
Aha.
Ale tu widzisz, wszystkie wypuszczają, nie?
Ale one ciągną do góry, bo mało słońca, nie? Mało światła.
Ale różnie je wkładam, bo w różnych miejscach może być różna wilgotność.
Mhm. Nie wtedy.
Słuchaj, tu był wąż, nie?
Mhm.
Ciekawe, może on tu lubi przebywać, nie?
Mhm.
Tu był.
No, nie widać. Duży, mały?
Taki 50, 40-50 cm.
O, takiego miałem mniej więcej w chacie kiedyś też w terrarium.
Sunbeam.
Aha, a to są te beczki, tak? Te?
To są te beczki, nie?
Aha.
Bardzo dobre beczki, nie?
No.
Dobra, i zobacz, tutaj też duriany.
To jest mleczny plastik, tak, to jest tak jak miałem do tym.
HDP!
Mhm.
HDP, nie?
Mhm, mhm.
No tu rosną pięknie, no widzisz.
No, rośnie ładnie. Słabe to światło trochę, ale...
Słabe światło, nie ma co nagrywać.
No i słuchajcie, jak się czujesz?
Świetnie.
O kurde, ja mówię, to jest masakra, co? Ja sobie nie wyobrażam tego, ale może by się też udało, ale nie wyobrażam. Kiedyś mówię do jakichś tam zabiegów, kolonoskopii i tak dalej, to...
Ale tłumaczyłem ci pierwsze dni, to jest co innego.
Tak, tak, i ja to odczuwam strasznie psychicznie, tam pierwsze 2, 3 dni, 4, nie? Ale dłużej? No i Adam mówi, że później już to wszystko mija, tak?
No tak, organizm się adaptuje do ketozy, a później już korzysta z tłuszczu twojego, który masz zgromadzony i się odżywia, tylko wewnętrznie. Tak jak wiesz, masz lodówkę pełną, to nie musisz z zewnątrz z hipermarketu dostarczać żywności czy z bazarku, bo go masz. Tylko musisz się przestawić, żeby jeść z wewnątrz.
No niby tak się wszystko...
Jesteś na ketozie, tak? I masz zapasy tłuszczu, więc organizm się odżywia już twoim tłuszczem, dlatego on tak znika, ten tłuszcz, tak?
Tak. Tylko niewiele osób zna bo tak by...
Nie, myślę, że wiele osób zna, co w ogóle zna mechanizmy ketozy, to będzie wiedziało.
A to tak, ale tak ogólnie, nie?
Nie?
Ogólnie to nie jest tak powszechne, żeby sobie taką głodówkę robić, nie? Nie każdy jest w stanie.
Chrystus tak robił i mówił, żeby za nim podążać.
No <laughs> no.
Ja nie tylko w tym podążam, bo później będę zamieniał wodę w wino.
O, a to już jest...
<laughs> Czyli ja cały czas za Chrystusem.
<laughs> Czyli cud.
Tak.
Będą cuda. A tam jest pomieszczenie specjalne.
Tak, nawet tam może coś zrobimy tam więcej, no.
Nawet z hakiem trochę, nie? No to grubo, powiem wam, że grubo. No ale...
Chudo.
No, <laughs> no chudo jest, ale gruby temat, nie? Także no trzymamy.
Znowu mnie od grubasów dalej będziesz.
<laughs> Trzymamy kciuki, Adam.
Nie trzeba, damy radę.
Na razie. Hej.
Z pomocą Bożą.
<laughs> Amen. Dobra, ja lecę. Wiertarka oddana, na razie Adam. A tutaj, kurde, coś tu pieski czują, wyczuwają, nie wiem, czy wąż tam wszedł, czy co, kurde, co one tam szukają? Tam nic nie ma, a patrzą się w jedno miejsce, tam nic nie ma, no. Już to pusto jest. Co one to? Co tam? Nie ma tam nic, tam nic nie ma. Stefan, nic nie ma. <laughs> Dobra, ja jadę, na razie. Adam mi tu dał jeszcze zestaw do kiszenia ogórków też. Kolejny, bo ludzie ponoć przywożą. I ma tego dużo. To dobra, będziemy kisić. Jak tu wszystko uporządkujemy, będziemy kisić ogóreczki. A tutaj tak patrzę na tą framugę tych drzwi z ubikacji. No tu wyżarte mają te termity, nie? Tu płucze i płucze, ciągle ten proszek wypływa. Nie mogę tego wypłukać, ale się zabiorę za to niedługo. A termity zżerają to od spodu. Pamiętacie jaką bajkę kiedyś była? Taki termit bez, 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 bez. <laughs> No, takie pewnie termity siedzą tu i tam bez, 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 bez codziennie szlifują, nie? I ten proszek z tego drewna tu leci, leci cały czas. Łazienkę trzeba wyszorować po swojemu, bo to jest wszystko jakieś takie upieprzone. Dobra. Najważniejsze, że termity robią robotę. Bez, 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 bez.
ស្រុក កំណើតខ្ញុំចាប់បានមនុស្សរយប្រាសាទទៅធំទៅឆ្ងាយតែ
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.